<laughs> Za chwilę robimy sequele. Z czego to się orientuję, to sequele tylko na, na nowszych silnikach opłaca się robić. Więc, więc akurat no mamy, mamy o wiele mocniejsze silniki w tej chwili. Stwórz sequel. I to po prostu jest Shuriken dwa. Klasycznie. Akcja na Play System. Spróbujemy. Mateuszek, ok. I trzy D V dwa. I próbujemy. Próbujemy pierwszą grę solo bez wydawcy na jako, jako średnią gierkę. Może się uda. Czysto teoretycznie w marketing moglibyśmy pójść. Na przykład jakbyśmy dali małą kampanię. Nie, może nie małą kampanię, będzie droga, ale... A zaryzykujmy, mała kampania, pięćset tysięcy. Pierwsza gra na nowym silniku. I zobaczymy, czy trafimy jako tako. No, trafiliśmy. Definitywnie trafiliśmy. Średnia pierwsza gra, znaczy średniego rozmiaru i osiem i pół wynik. Dobrze, zajebiście. Ale siedemset tysięcy z pierwszego tygodnia wpadło, łatwo. Bez wydawcy. No okej, wyśmienicie, wyśmienicie. To już w tej chwili nam się zwróciło? Tak, po trzech tygodniach solo sto tysięcy solo. Zaskakujący hit roku to gra Shuriken dwa. O, na jak, na jak, na jak. Hit roku zrobiliśmy. Świetnie. Sequele za chwilę.